Witajcie kochani, w dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, jak wyglądają ślub i wesele w Hiszpanii. Dowiecie się m.in. jakie są różnice między polskim i hiszpańskim weselem, co warto brać pod uwagę, jeżeli zdecydujecie się na organizację ślubu w Hiszpanii oraz jakie są ceny niektórych usług związanych z tą ceremonią. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Ci, którzy są z nami od dawna, zapewne wiedzą, że mój mąż Javier jest Hiszpanem. My braliśmy ślub kościelny tutaj w Hiszpanii we wrześniu 2016 roku. Zdecydowaliśmy się na ślub w Hiszpanii z dwóch względów. Po pierwsze dlatego, że większość naszych przyjaciół i znajomych to są Hiszpanie i oni mieszkają tutaj na miejscu w Hiszpanii. Co więcej, rodzina Javiera jest o wiele bardziej liczna niż moja rodzina i pod względem logistycznym było nam to wszystko łatwiej przygotować, ponieważ o wiele łatwiej jest znaleźć zakwaterowanie i transport z lotniska dla mniejszej liczby osób. My dla naszych gości mieliśmy wynajęte mieszkania prywatne i to był naprawdę bardzo dobry wybór. I po drugie, dlatego, że Javier nie mówi w języku polskim w stopniu, który by mu pozwolił na zrozumienie całej ceremonii, a nie chcieliśmy brać na takie wydarzenie tłumacza. Tak jak mówiłam, my braliśmy ślub kościelny i mamy takiego fajnego księdza tutaj u nas w parafii, który nam dokładnie wszystko wytłumaczył. Dobrze wiedzieliśmy, jakie dokumenty nam będą potrzebne do zawarcia związku małżeńskiego. I tutaj też taka rada. Zamiast szukać w internecie tego, jakie dokumenty będą Wam potrzebne do zawarcia ślubu, to najlepiej udać się od razu do osoby, która Wam będzie udzielała ślubu. Czy to do urzędnika, czy to do księdza, czy do konsula. Oni Wam wszystko najlepiej wytłumaczą i nie będziecie mieć żadnych wątpliwości. Ja Wam tutaj powiem, jakie nam dokumenty były potrzebne do zawarcia ślubu kościelnego. Oczywiście one się będą różniły w momencie, kiedy zdecydujecie się na zawarcie ślubu cywilnego. Dokumentami, jakich od nas wymagało, były skrócony odpis aktu urodzenia, zaświadczenie o stanie cywilnym. Ja te dokumenty pobrałam w Urzędzie Stanu Cywilnego w moim rodzinnym mieście w Polsce. Następnie zaświadczenie o zameldowaniu w Hiszpanii, zarówno było wymagane ode mnie, jak i od Javiera. Dokumenty tożsamości, w moim przypadku było to nie oraz paszport, odpis aktu chrztu oraz zaświadczenie o ukończeniu kursu przedmałżeńskiego. Muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten kurs przedmałżeński w Hiszpanii, to byliśmy z Javierem bardzo mile zaskoczeni, bo mimo tego, że trwał on 3 pełne dni, to był zorganizowany w bardzo fajny i luźny sposób i mamy z nim związane bardzo miłe wspomnienia. Jeżeli chodzi o dokumenty, które pobieramy w Polsce, to muszą być one przetłumaczone na język hiszpański przez tłumacza, który ma uprawnienia na terenie Hiszpanii. Tutaj w Granadzie są dwie bardzo fajne dziewczyny, Monika i Ania, które zajmują się takimi tłumaczeniami. Mi akurat dokumenty tłumaczyła Ania Starzec i naprawdę zrobiła to w bardzo profesjonalny i szybki sposób. Tutaj pod spodem zostawię Wam kontakt do dziewczyn, w razie gdyby ktoś właśnie miał taką potrzebę, żeby sobie przetłumaczyć dokumenty. Warto też wiedzieć, że dokumenty, które pobieramy z urzędu w Hiszpanii, są ważne przez 3 miesiące, dlatego warto je pobrać tuż przed przedłożeniem ich u księdza, żeby nie upłynął im czasem termin ważności. I w momencie, kiedy idziemy składać dokumenty do księdza, musimy wziąć ze sobą dwóch świadków, innych od tych świadków, którzy będą z nami w dniu ślubu. I ci świadkowie muszą poświadczyć przed księdzem, że nie znają żadnych przeszkód do zawarcia małżeństwa przez daną parę. Jeżeli chodzi o koszt ślubu kościelnego w Hiszpanii, to tutaj nie ma z góry ustalonej ceny za ślub. Każdy wrzuca do skrzyneczki tyle, ile uważa. Przymierzając się do ślubu kościelnego w Hiszpanii, warto też zamówić sobie termin w kościele o wiele wcześniej. Niby mówi się, że Hiszpanie tak niechętnie biorą śluby kościelne, że większość teraz bierze ślub cywilny, ale muszę Wam powiedzieć, że jak ja poszłam zamawiać sobie termin w kościele rok przed ślubem, dokładnie rok przed ślubem, to już prawie w ogóle nie było terminów na wrzesień, także warto iść nawet rok z kawałkiem wcześniej, żeby mieć ten termin, który dokładnie nam pasuje. Ceremonia ślubna w Hiszpanii wygląda bardzo podobnie do ceremonii w Polsce. Msza jest praktycznie taka sama. Jedyną różnicą jest to, że małżonkowie oprócz wymiany obrączek wymieniają również 13 monet, które nazywają się arras, na znak tego, że dzielą się ze sobą wszystkim tym, co mają. Również tutaj w Hiszpanii mamy możliwość wyboru muzyki w momencie, kiedy panna młoda wchodzi do kościoła. Możemy wybrać sobie dowolną muzykę, dowolną piosenkę, bądź może nam ktoś również śpiewać w tym momencie. Mamy tutaj całkowitą dowolność. Ślub kościelny jest zarówno ślubem konkordatowym, oznacza to, że po zakończonej ceremonii ksiądz daje nam dokument, który musimy przedłożyć w Urzędzie Stanu Cywilnego, w Registro Civil, i w momencie zarejestrowania ślubu otrzymujemy taką granatową książeczkę, która nazywa się Libro de Familia. Taką książeczkę otrzymujemy również, kiedy rodzi nam się pierwsze dziecko, nawet jeżeli nie jesteśmy małżeństwem. Tam są dane wszystkich członków rodziny. I taka książeczka jest nam przydatna w wielu sytuacjach, kiedy już mamy dzieci. Na przykład wymagana jest ona od nas, kiedy chcemy zapisać dziecko po raz pierwszy do żłobka czy do przedszkola.
kiedy chcemy dziecku wyrobić pierwszy dowód osobisty, bądź kiedy wnioskujemy o urlop macierzyński. Warto też wspomnieć, że w Hiszpanii zasadą jest to, że kobieta nie zmienia nazwiska po ślubie. Oczywiście może zmienić sobie nazwisko, ale zasadą jest to, że tego się nie robi, ponieważ, tak jak już Wam kiedyś wspominałam, Hiszpanie mają podwójne nazwisko. Pierwsze po ojcu, drugie po matce i w momencie, kiedy kobieta przyjęłaby nazwisko po mężu, to ludzie uznawaliby ich raczej jako rodzeństwo, a nie jako małżeństwo. Jeżeli chodzi o wesele, to również warto zarezerwować sobie salę, w której chcemy zorganizować tą ceremonię co najmniej rok przed planowanym weselem. Mamy tutaj, podobnie jak w Polsce, do wyboru restauracje, sale hotelowe, dworki, pałacyki, w zależności od tego, jaką liczbę gości przewidujemy. My akurat zorganizowaliśmy nasze wesele w dawnej dyskotece, ponieważ zależało nam na przestrzeni oraz chcieliśmy, żeby goście mieli też możliwość wyjścia sobie na zewnątrz, żeby zaczerpnąć troszkę świeżego powietrza. Nasze wesele było zorganizowane na 116 osób. I muszę Wam powiedzieć, że jak na warunki hiszpańskie to było bardzo małe wesele, ponieważ tutaj zasadą jest organizowanie wesel na 200-300 osób i nawet nasz kolega był kiedyś na takim weselu, gdzie było 1000 gości, także to był chyba rekord. Dajcie znać, na ile osób organizuje się teraz wesele w Polsce, bo ja też się nie orientuję, dawno nie byliśmy na żadnym weselu. I jeżeli chodzi o opłatę za wesele, to płacimy za menu każdego gościa, ponieważ w Hiszpanii nie jest tak jak w Polsce, że na weselu mamy wystawione jedzenie na stołach przez całe wesele i każdy się częstuje, kiedy ma ochotę, tylko każdy gość ma swoje własne menu. I w takim menu zazwyczaj mamy przystawki, dwa dania główne i torta. Torta możemy sobie albo zamówić w menu, albo możemy zamówić sobie osobno torta w jakiejś cukierni, która nam się podoba. W menu są również wliczone napoje dla gości, w tym piwo i wino. W czasie kolacji tej weselnej nie pije się tutaj w Hiszpanii ani wódki, ani żadnych mocniejszych drinków. Również pewnie sala nie będzie miała przewidzianej gorącej herbaty dla gości, dlatego jeżeli będziecie mieć gości z Polski, którzy pewnie też są przyzwyczajeni do tego, że pije się gorącą herbatę w czasie posiłku, to warto poinformować o tym wcześniej dany lokal, żeby byli przygotowani i mieli taką herbatę dla gości. W Hiszpanii każdy gość ma swoje przydzielone miejsce przy stole. Przy wejściu na salę ślubną mamy wywieszone karteczki z numerami stołów i z nazwiskami gości. Powiem Wam, że mi się to nie podobało. To jest chyba rzecz, która mi się najmniej podobała właśnie w organizacji wesela hiszpańskiego, ponieważ bardzo ciężko nam było usadzić gości. Myślę, że o wiele fajniej by było, gdyby każdy mógł sobie wybrać miejsce, też w ten sposób ludzie by się bardziej ze sobą zintegrowali. No ale jako że to było hiszpańskie wesele, no to przystosowaliśmy się do warunków hiszpańskich. Za to tym, co mi się bardzo spodobało na weselu w Hiszpanii, to było to, że w czasie wesela wręcza się gościom jakieś drobne podarunki. Dla mężczyzn zazwyczaj przewidziana jest albo butelka wina, albo jakieś dobre cygaro. Natomiast kobietom wręcza się jakieś drobne wachlarzyki, kwiatki bądź jakieś mydełka, więc to było naprawdę bardzo miłe. Tak jak wspomniałam, w czasie kolacji nie pije się jakichś cięższych alkoholi. Dopiero po zakończonej kolacji, po pokrojeniu torta, po zjedzonym torcie, otwiera się bar, serwowane są drinki, włącza się muzyka i wtedy dopiero zaczyna się impreza i tańce. Tutaj warto wspomnieć, że już w tym momencie nie jest przewidziane żadne jedzenie dla gości, dlatego dobrze by było zamówić sobie jakiś stół ze słodkościami bądź z jakimiś słonymi przekąskami, żeby goście nie byli głodni w czasie tej całej imprezy, chociaż muszę Wam powiedzieć, że ta kolacja czy ten obiad weselny są naprawdę bardzo, bardzo sycące, więc już raczej też nie będziemy mieli miejsca na jakieś dodatkowe jedzenie. I takie wesele hiszpańskie trwa zazwyczaj do godziny 4 rano. To jest taka zazwyczaj przewidziana godzina, do której mamy wynajętą salę. I po tym weselu zazwyczaj jest tak, że państwo młodzi razem ze swoimi najbliższymi znajomymi idą sobie po prostu na dyskotekę. I nie ma tak jak w Polsce poprawin, tylko wesele trwa ten jeden dzień. Tutaj w Hiszpanii po ślubie obowiązkowa jest podróż poślubna. Większość osób jedzie dnia następnego bądź 2 dni po ślubie w taką podróż poślubną i kierunkiem najczęściej wybieranych przez Hiszpanów to jest Punta Cana. My ze względu na to, że mieliśmy małą córeczkę, ponieważ Lucia w tym momencie miała 4 latka, zdecydowaliśmy się na wyjazd do Paryża i do Disneylandii. Naprawdę była to bardzo dobra decyzja. Byliśmy 4 dni w Paryżu, 3 dni w Disneylandii i naprawdę fantastycznie spędziliśmy ten czas. Może jeszcze Wam powiem, jakie są ceny niektórych usług właśnie związanych z ceremonią ślubną. Na przykład za dekorację sali musimy zapłacić od 1000 do 1500 euro, w zależności od tego, jakie dekoracje sobie wymyślimy. Oczywiście najdroższe będą żywe kwiaty. Jeżeli chodzi o stroje, to muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o koszt sukni ślubnej, to ja byłam w szoku, ponieważ za suknię ślubną z najnowszej kolekcji kupioną w salonie sukien ślubnych musimy zapłacić co najmniej 2-3 tysiące euro, więc ceny są po prostu kosmiczne. I za garnitur pana młodego płacimy około 1000 euro. No nic, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ślub i wesele w Hiszpanii. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie mi tutaj w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Jeżeli film Wam się spodobał, to poproszę o łapkę do góry i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, pa!